Nie ma w nas pamiątki po bliższym połączeniu z drugą ziemską istotą niż pępek. Nie ma takiej blizny w nas, która by pokazywała, jak możemy czasem mieć taki moment w swoim ziemskim życiu, że jesteśmy tak blisko połączeni jak dziecko z matką poprzez krew pępowinową, kiedy tam w środku jej brzucha, karmiąc się jej krwią, słuchając jej wibracji serca, reagując na poziom hormonalny, poziom emocjonalny tego, co dookoła, uczymy się ziemi, uczymy się tego ziemskiego miejsca, do którego nasza dusza idzie, i to poprzez jej reakcję, jej patrzenie na świat, jej odruchy w ciele, które są konsekwencją tych reakcji, uczymy się, dokąd idziemy, przygotowujemy się do, to, do tego, co nas czeka po narodzinach. Ta krew niesie pamięć epigenetyczną, karmiczną pamięć. Ta krew niesie skład, który opowiada o jej fizjologii, fizjologii mamy. Ta krew niesie wibracje, a wody płodowe, w których się wtedy zanurzamy, jeszcze pamiętając, jak każda woda pierwotna, pamięć pierwotnej miłości bezwarunkowej, w której pływamy, i zanurzeni w tej bezwarunkowej miłości wody, pamięci wody, powolutku oswajamy się z tym niełatwym, co nas czeka, z tym zupełnie innym niż to, skąd przychodzi nasza dusza z domu dusz. I mamy ten czas połączenia, i mamy ten niezwykły moment scalenia poprzez krew, która krąży i w naszym ciele, i w ciele matki, z drugą ziemską istotą. Już nigdy nie będzie potem aż tak głębokiego połączenia, abyśmy byli zanurzeni przez tyle czasu w czyimś w ciele, w czyjejś aurze, w czyjejś duchowości, w czyjejś emocji, spożywali ten sam pokarm, oddawali swoje i tamto ciało jest tym, które oddaje ziemi. To jest niezwykle mocne, ważne połączenie nas z pępkiem. I mamy tam często dużo wstydu dookoła brzucha i pępka, dużo nieobecności, dużo lęku, dużo żalu. Kiedy w różnych technikach terapeutycznych, manualnych pracuje się z drugim człowiekiem, często omija się pępek tak bardzo jak strefy intymne, czując, przeczuwając, że to jest równej wagi intymna część naszego ciała. Nasz pępek.
I kiedy sobie wyobrazisz, że to połączenie z drugą istotą zostało przecięte w naszych czasach, kiedy myśmy się rodzili, nasze pokolenia, bardzo szybko, bez uszanowania, bez wyrównania tych dwóch y, odrębnych ekosystemów, bez rozdzielenia energetycznego na dziecko, które przynależy do opieki matki, ale jest niezależnym, nowym oddechem. Kiedy sobie wyobrazimy, jak bardzo to się wszystko działo w nieuszanowany sposób w naszym życiu, niełatwo nam też sprawdzić ze sobą, że to miało bardzo duże konsekwencje. Konsekwencje tego, w jakich, w jakiej relacji z matką jesteśmy. Czy nie powstała tam gdzieś na samym początku naszego życia, naszego istnienia głęboka, bardzo głęboka, pierwotna i przepotężna rana oddzielenia, czasem odrzucenia, czasem obciążenia matki swoim życiem, bo tak to czuliśmy we krwi i ten nowy rodzaj oddzielności się nie zadział, bo poród wyglądał tak, jak wyglądał. I możesz sobie wyobrazić, jak mogłoby być inaczej. Możesz sobie wyobrazić, jak mogłoby być inaczej, gdybyśmy mogli przejść rytuał swojego wyodrębnienia, nie odcięcia od matki, wyodrębnienia, cokolwiek to znaczy, w uszanowaniu obecności przodków, kręgu przodków, którzy przy tym stoją zawołani, z uświęceniem tego momentu, nawet teraz, kiedy już jesteśmy dorośli. To bardzo zmienia, bardzo zmienia. Taki rytuał wyodrębniania przechodziliśmy teraz na trzecim zjeździe naszej Szkoły Świadomości Ciała, bo nie da się stanąć do własnej mocy, do własnej cielesności w rozpoznawaniu własnej ścieżki, własnego języka komunikacji ze światem, kiedy ten proces gdzieś tam cały czas ciąży, ciągnie i to nasze wyodrębnienie czasami powoduje, że nie możemy się poczuć oddzielni, że nie możemy poczuć zgody na to, że nasza energia jest indywidualną, wolną, odrębną strefą naszego ja, które jest połączone z naszą własną duszą i to tu jest priorytet we wszystkim, co robimy, a nie w usługiwaniu światu, komuś, dostosowywaniu się, bycia czymś, co może wejść, zmienić całokształt czyjegoś życia, tak jak dziecko, które się pojawia i nie zostać w tym wyodrębnione, zobaczone, uznane, uszanowane, przywitane. Wielki proces energetyczny może się wtedy zadziać i bardzo duże zmiany nie tylko w naszej energetyce, ale dzięki temu, że w energetyce, także w emocjach, które idą i bardzo, bardzo w ciele przychodzi dużo odprężenie dla brzusznej gałęzi nerwu błędnego, a więc tej, która uczy nas, czym jest bezpieczeństwo, czym jest przynależeć bezpiecznie, jako ja odrębna, jako ja, która ma swoje, a jednocześnie mogę przynależeć, zatopić się w drugie ciało, ufać, ale nie rozpuścić swoje granice, zatracając moją indywidualną przestrzeń ja. Tylko to mi pozwala mieć ponazywane energetycznie, dokąd ja, a dokąd ktoś, zgadzać się na różnego rodzaju wymiany, czym jest też głęboka więź albo więź intymna, ale już z mojego świadomego rozpoznania. Hmm. Oprócz praktyk na macie, oprócz rozpoznawania opowieści o ciele, oprócz fizjologii, neurobiologii, którą przynosi nam opowieść ciała w szkole, robimy też zawsze jakieś rytuały, aby ta część nas, która jest tematem danego spotkania, danego odpamiętania, a odpamiętanie trzecie brzmiało miednica, brzuch, misa żywego życia, aby każda z tych odwiedzanych części mogła przejść jakiś swój duchowy, cielesny, emocjonalny, energetyczny rytuał, aby również w naszym polu, przy udziale naszego wyższego ja, coś odzyskiwało ład i porządek. I tym jest szkoła. Kobieto, mężczyzno, który szukasz własnej drogi, własnej indywidualności, własnego tożsamego ja i czasem tyle już się dzieje, tyle robisz i nie możesz tam dojść i nie możesz spotkać tego pierwotnego momentu stanięcia w swoim wyodrębnionym ja. I dlatego też to opiekujemy. Więc jak pytacie, co tam robicie przez te trzy dni, a potem co integrujecie poprzez praktyki w międzyczasie, w kolejnym miesiącu między zjazdami, kiedy dostępna jest biblioteka zdalnych praktyk, która utrwala, integruje, poszerza, daje nowe wglądy, medytacje. Co wy tam robicie?
Mam czucie, że robimy ważne rzeczy, aby żywe życie chciało pięknie płynąć. Dziękuję Wam, że ufacie temu, że, że tak bardzo chcecie tu być, że ufacie mi i nam z Jerzem razem, tym, którzy tą przestrzeń dla Was trzymamy, że ufacie smoczemu gniazdu, bo tak duch nazywa szkołę, że tam się może zadziać coś dużego, ważnego. Dziękuję, że mogę tego przy Was doświadczać, widząc zmianę, która idzie za tym wyodrębnianiem do swojego ja, bez odtrącania, z uszanowaniem siebie i relacji i świata. Z miłością. Wyodrębniajcie się bezpiecznie, łagodnie, mądrze. To duże jest. To jest duże. Nie rób tego pochopnie. Nie rób tego niedbale. Niedbałe już się zadziało. I konsekwencje tego możesz czuć w codzienności, nawet nie wiedząc, że to jest z tej niedbałości zaopiekowania ważnych momentów w Twoim ziemskim życiu.